Szybki tramwaj kochany w Poznaniu. Tak, proszę Państwa, to jest jeden z bardzo idealnych środków transportu w naszym mieście. O co tu chodzi? Wyruszyłem z przystanku Plaza i jadę w kierunku Starego Rynku. Jest to tramwaj bezkolizyjny, nie krzyżuje się z żadną linią po drodze. Ale do jego zalet również należy to, że nie porusza się ściśle po trasie szybkiego tramwaju, ale wyjeżdża na miasto. I wsiadając na trasie szybkiego tramwaju wybiera się kierunek. Ja tu wybrałem kierunek Poznań-Franowo. Chcę dojechać do Starego Rynku. Jak widzicie Państwo, tramwaj porusza się w głębokim wykopie. No można go było jeszcze trochę pogłębić, po prostu zrobić tunel i przykryć ziemią. I by było takie poznańskie prometro. I nasz tramwaj jedzie w kierunku przystanku Słowiańska. Przystanki te charakteryzują się tym, że są pod jezdniami, górą przebiega ulica i właśnie na tym wiadukcie znajdują się również z jednej i z drugiej strony przystanki autobusów miejskich. Także już z tego miejsca można również pojechać w różnych kierunkach. Ale my jedziemy dalej, bo dojedziemy bezpośrednio do Placu Wielkopolskiego, a tam jest około 400 metrów rynku. Następny rynek to jest rynek Bernardyński. W 1945 roku przeniesiono targ z Starego Rynku. Później mamy duży rynek Jeżycki. Rynek Łazarski jest modernizowany, będzie to jeden z najpiękniejszych rynków w Polsce. Specjalna wiata będzie całą powierzchnię targowiska przykrywała. Rynek Wildecki, Plac Wielkopolski leżący u podnóża Zamku Przemysła II.
A nasz tramwaj linii numer 16 porusza się estakadą nad parkiem i ulicą, by później pojechać w prawo już na teren miasta. Opuszcza będzie linię szybkiego tramwaju. No jest wygodnie, nie muszę wysiadać, przesiadać się na inne tramwaje, tylko bezpośrednio tym tramwajem docieram do miejsca przeznaczenia. W początkowej fazie właśnie to miał być odrębny tor, miał być o wiele dłuższy, przedłużony aż do murowanej Gośliny. Miały tam pojazdy być specjalnie skonstruowane do tej linii, ale w mieście no niestety byłoby trzeba się przesiadać na inne środki komunikacji. To myślę, że takie rozwiązanie jest lepsze, no wygodniejsze po prostu dla podróżnych. Przejechaliśmy przed chwilą pod wiaduktem linii kolejowej Poznań-Szczecin z odgałęzieniem do Piły koło Brzegu. Nasz tramwaj opuszcza torowisko szybkiego tramwaju i wjedzie na teren miasta. Jest to tramwaj numer 16. On ma nieco inną drogę jazdy, ale trwają remonty i jedzie przez plac Wielkopolski, rondo Śródka do Franowa. Na kolei trwa remont kapitalny linii kolejowej Poznań-Szczecin oraz linii kolejowej Poznań-Piła. Tu widzimy, wymieniają torowiska, podtorze, wszystko jest gruntownie wymieniane oraz sieć trakcyjna. Nowe słupy trakcyjne, powstają nowe przystanki. Zmienia się również system sterowania ruchem na tej linii.
A nasz tramwaj ruszył dalej i jedziemy teraz na most teatralny. Trochę może Państwa zdziwić, że mówię most teatralny, a to jest wiadukt. No ale w Poznaniu jest taka zasada i nazwy to jest tych wiaduktów to są most teatralny, most uniwersytecki, most dworcowy.
Dniach od 1 do 6 kwietnia. Komunikacja miejska i podmiejska funkcjonować będzie ze zmianami. Szczegóły na stronach ZTM i
Czego? Tak, byli, no wiem.
Następny przystanek Fredry.
I nasz tramwaj rusza w kierunku dzielnicy cesarskiej. Pojedziemy obok budynku Teatru Wielkiego imieniem Stanisława Moniuszki. Jest to teatr operowy znajdujący się w Poznaniu przy ulicy Fredry 9. Styl architektury neoklasyczny. Architektem był Max Littmann.
Komunikacja publiczna jest bezpieczna, jeśli zachowujemy się odpowiedzialnie.
Rozpoczęto budowę w 1908, a zakończono budowę w 1909 roku.
Zakrywajmy usta i nos. Wspólnie dbajmy o nasze zdrowie.
Tramwaj zatrzymał się przy budynku Uniwersytetu imieniem Adama Mickiewicza w Poznaniu.
Następny przystanek Plac Ratajskiego.
Jest to Collegium Maius. Gmach wzniesiony na działce przy ulicy Fredry w 1908 roku. Rozpoczęto budowę, zakończono w 1910 w stylu neobarokowym z elementami stylu neoklasycznego. Jest on również częścią dzielnicy cesarskiej. Przed sobą mamy budynek technikum dawniejszego kolejowego, dzisiaj zespołu szkół komunikacyjnych.
Plac Ratajskiego.
Słuchaj, słuchaj, tekst numer 1.
Następny przystanek Plac Wielkopolski.
Ale było całe życie i nie przeszło. Nie, ale później przeszło. Co? No ja wiem, no ale wiesz, no to, no ja wiem, ja całą sytuację wyjaśniłam, że to dopiero 14 przyszedł Marek i powiedział, że nie może, to tamto i cały czas czekało i na niego i tak dalej, no.
Jestem już na Placu Wielkopolskim. Teraz pozostały 3-4 minuty spaceru i będę na Starym Rynku w Poznaniu. Serdecznie dziękuję za uwagę. Spokojnych świąt wielkanocnych. 1.04.2021. Koniec.